Wiesz, co najbardziej męczy człowieka? Nie praca, nie obowiązki, to ciężary, których nikt nie widzi. Te myśli, które nosisz tylko w głowie, te lęki, które dusisz w sobie, bo boisz się, że ktoś je wyśmieje. Te ciche zmartwienia, które kładziesz do łóżka razem ze sobą. Ludzie mówią, jesteś silny, a ty wiesz, że w środku jesteś już zmęczony, ale milczysz. Naucz się jednej rzeczy. Siła to nie udawanie, że nic cię nie boli. Siła to odwaga powiedzieć sobie, to za dużo, muszę odłożyć, zanim mnie złamie. Ludzie mówią, jesteś silny, a ty wiesz, że w środku jesteś już zmęczony, ale milczysz. Naucz się jednej rzeczy. Siła to nie udawanie, że nic cię nie boli. Siła to odwaga powiedzieć sobie, to za dużo, muszę odłożyć, zanim mnie złamie.